Samopoczucie, o energię, jaką będziemy emanować. Czyli jak właśnie źle jadłam, nie miałam energii do życia, do działania, czułam się ospała, ociężała, złe samopoczucie, także jak zmienimy też nasz styl życia, będziemy się czuły lepiej. Mm, także słuchajcie, yy, zachęcam gorąco i będzie mi miło, yy, jak będę mogła Ciebie również wesprzeć. Jeżeli natomiast chciałabyś ze mną porozmawiać, link w opisie pod tym filmem. Zapraszam. No i zapraszam na dzisiejszy przepis, dziewczyny. Cudownego dnia dla Was.
Good morning. Morning. Morning.